Pamiętasz? Wtedy grały wszystkie dzwony, a ty, o Polsko, jak można królowa, słuchałaś pieśni gromowego słowa, duchem narodów wzniesiona nad trony, od gór, od morza, od starych rubieży, bronionych szabel pradziadowskich graniem, husarskich skrzydeł uderzyło wianiem i z krwawych mogił wionął szept pacierzy.
Królu z narodem, gdzież wyście nie biegli oczyma ducha, w jakich niebios wyże, a już golgockie ustawiano krzyże i dół kopano tym, co we krwi legli. Królu z narodem, wyście bili w słońce, jako te orły z herbowego znaku, a na dalekim, lodowatym szlaku już kuć zaczęto kajdany dzwoniące.
Serce Polaka wciąż patrzy w błękit dawnej, szuka zorzy i w gniewnej dumie kopie szczęt obroży i bojowego wygląda rumaka. Z grobu otchłani, gdzie leżą ojców popróchniałe kości, duch zmartwychwstania z aniołem miłości wieńczą cię, Polsko, ziem królewskich pani.
Na Małachowskich Kołłątajów groby, do prochów drogich wyświęconej urny idź, o potomku, w próbgodzinie chmurnej i na purpurę szaty zmień żałoby. Uderz o kamień sercem, a kamienie takim ci głosem odpowiedzą dzwonu, iż się poczujesz spadkobiercą tronu, który obejmie twoje pokolenie.
Jeżeli tobie, o Polsko bolesna, dano koronę z Chrystusowych skroni, jeśli ci wiosna nie kwitnęła wczesna, budząc krzyk orła, dzwoniąc w tarcz pogoni, jeżeliś wszystko wycierpiała ninie, na drodze ludów w męce swej samotnej, to za to teraz w tej cudu godzinie wynijdziesz w słońcu na swój maj powrotny. Wiwat, wiwat, trzeci maj!
Wiwat, wiwat, trzeci maj!